Witam was z tej strony Gregor, witam was ponownie na Cytadeli Gregora w grze Total War Warhammer 3, gdzie dzisiaj będziemy oglądali kolejne bitewne potworki, a dokładniej moje starcie, gdzie poprowadziłem zastęp Ciernia Żalu, a dokładniej Leśne Elfy przeciwko Khornowi dowodzonemu przez Tahm Kencha. Rozsiądźcie się wygodnie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz pod filmikiem, a ja zapraszam was do oglądania i zobaczmy, co na tej dominacji się wydarzyło. Gdzie ja, tak jak tutaj widzicie, mamy siostry Zmierzchu, one są na orzełku. Mamy także pieśniarza zaklęć na koniku. Dokładnie od życia z przebudzeniem drzew i odrodzeniem. Dwa oddziały pieśniarzy klingi, dwa oddziały tancerzy wojny i trzy oddziały jeźdźców. W tym jedne to są jeźdźcy polany z trującymi szpikulcami, dwóch z włóczniami. Jako uzupełnienie mamy cztery oddziały tancerzy wojny z włóczniami, dwa oddziały jeszcze jeźdźców polany z trującymi szpikulcami, tancerze wojny i trzy oddziały gwardii polany, gdzie tak po tej bitwie sądzę, że aż tak dobrze z tymi ognistymi nie byli. Lepsi byliby chyba właśnie z tymi trującymi kolcami, bo też mają magiczne ataki. Walczę przeciwko krwawej walki trzema oddziałami wojowników chaosu, jednymi wybrańcami. Mamy dwa krwiopuszcze Khorna oraz grasantów Khorna. W uzupełnieniach Tahm Kench ma krwawego behemota, dwóch wojowników z halabardami, cztery kawalerie z toporkami, dwa ogary i dwa oddziały grasantów Khorna. I tak jak widzimy, siostry Zmierzchu są tutaj na środku, pieśniarze klingi wraz z tancerzami wojny idą tutaj od razu na punkt drugi. Jeźdźcy polany czekają już tylko, żeby zająć punkt pierwszy. I tutaj na górze moja kawaleria spróbuje przegonić nadchodzących grasantów Khorna. Jak widzimy, Valkia już leci do przodu. I widzi, że siostry Zmierzchu są w powietrzu i siostry Zmierzchu wystrzeliły swoje strzały. Jedna trafiła, drugą Valkia da radę ominąć. Tutaj jesteś na koniku czy na jednorożcu? Jesteś na koniku, bo nie masz rogu, dobra. I jak widzimy, Valkia próbuje upolować siostry Zmierzchu, ale siostry Zmierzchu dają radę zwiać. Przynajmniej póki co. Tahm Kench ma praktycznie cały swój kontyngent tutaj na środku. Tymi grasantami to nawet zapomina się poruszyć do końca, dając mojej kawalerii tutaj spokojnie pozycję do zajęcia góry. Tutaj widzimy, że tancerze wojny plus jeźdźcy polany będą chcieli pilnować tego punktu. Tutaj widzimy kolejną strzałę, tym razem trafiła Valkię. Druga strzała trafi Valkię, trafiła. I jeźdźcy polany z trującymi szpikulcami strzelają sobie po walki. Pieśniarze, klinki i tancerki wojny już się przełączają na ten swój tryb do zadawania większej ilości obrażeń i zderzają się z krwiopuszczami Khorna. Gdzie jak widzimy, krwiopuszcze Khorna topnieją.
Tutaj wojownicy Khorna zderzają się z tancerzami wojny i tutaj no idzie trochę gorzej. Valkia wbija się na plecuszki, ale tak jak widzimy, no krwiopuszcze Khorna bardzo tutaj oberwały. Trujące szpikulce też już strzelają, Valkia też obrywa tutaj strzałami. I te pieśniarze klingi i tancerze wojny na razie się w miarę wymieniają. Tutaj jeszcze widzimy, że za chwilę wleci leczenie na te pieśniarki klingi. Tutaj tancerze wojny zdzierają się z wojownikami chaosu. Tutaj jeźdźcy polany przeganiają konnych grasantów, umożliwiając czarodziejce zajęcie tutaj punktu. Na górze moja kawaleria na spokojnie go przejmuje. A Valkia, jak widzimy, już ponad połowy życia nie ma, nie minęły nawet 2 minuty porządne. Tutaj mamy spotkanie kawalerii z ogarami, przez co ja jestem zmuszony do przyzwania kolejnej jednostki tancerzy wojny. Jak widać, w niektórych miejscach moi tancerze wojny wygrywają, w niektórych niestety oberwali. Ale za to Valkia jest tutaj bardzo mocno poobijana. Niestety punkt jest w rękach Tahm Kencha. I tutaj pieśniarze klinki wraz z tancerzami wojny obijają tych wojowników Khorna. Kolejny pocisk został uniknięty. Tutaj zaś pieśniarze klingi się ogarniają. Kawaleria tutaj próbowała dorwać, ale pojawili się wojownicy z halabardami. Mam już tutaj punkt na dole. Punkt na środku jest w rękach Tahm Kencha. I tutaj już się pojawiają Gwardia Polany płonące strzały. Tutaj widzimy oddział naszych dzielnych wojowniczek tancerek wojny, że już biegnie zająć ten punkcik. W szczególności, że tutaj kawaleria poradziła sobie z ogarami i powstrzymuje tych grasantów Khorna. Za Valkią poleciała strzała, ale niestety nie trafiła, bo Valkia próbuje dorwać tę pieśniarkę klingi od życia. Pieśniarze klingi walczą jeszcze z wojownikami Khorna, którzy też już nie mają łatwo. Kolejny pocisk został ominięty. No tym siostrom na razie nie idzie strzelanie. Zaś wojownicy Khorna no obrywają od ognia i obrywają od trucizny. Więc nie mają łatwego tutaj życia na pewno. Tancerze wojny się ogarniają. Widzimy więcej kawalerii strzeleckiej. W końcu Valkia wylądowała i oberwała jeszcze po plecuszkach. Tu widzimy, że pieśniarze klingi są gotowi do dalszej walki. A tancerze wojny przejmują punkt, bo są spokojnie w stanie pokonać grasantów. Tutaj kawaleria sobie czeka na dobry moment. To także tancerze wojny wracają. I Valkia, jak widzimy, no, ma coraz gorszą sytuację.
Ale tak jak widzimy, no tancerz, nasza pieśniarka życia bardzo mocno tu oberwała. Krwawa Valkia za to, no, <laughs> już ledwo żyje.
Jedna z twoich jednostek została wybita.
Tutaj niestety wybrańcy Khorna się dorywają do mojej kawalerii wraz z ogarami. Ale nadchodzą kolejni tancerze wojny. Tutaj łucznicy poradzili sobie z wojownikami z Khorna. Kawaleria się wbiła na grasantów. A tancerze wojny czekają. Będą musieli tutaj za chwilę powalczyć. Bo to jest dobra jednostka do zwalczania piechoty lekkiej, ale niestety jak widać przyszła trochę więcej pancernej piechoty. Ale z tą pancerną piechotą jakoś ci tancerze wojny sobie radzą.
Wspaniale.
Za to jak widać Valkia, oblubienica Khorna, została zgładzona. W końcu ilość strzałów była dla niej zbyt duża. I obecnie leśne elfy utrzymują pozycję po bokach. Centrum jest dalej w rękach Khorna, pomimo że tam tancerze wojny próbują tam co jakiś czas uderzać. Pieśniarze klinki walczą bardzo długo. Widzimy już, że spokojnie value swoje nabijają. Tutaj leci teraz ostrzał od sióstr bitwy, <laughs> od sióstr zmierzchu, bardziej taki rozproszony. Wybrańcy Khorna próbują dorwać moją kawalerię. I jak widzimy, tancerze wojny walczą z wojownikami chaosu Khorna i na razie ci wojownicy przegrywają. W szczególności, że nadchodzi kawaleria i jeszcze tancerze wojny włóczniami, które już mają przebicie pancerza. Kolejny ostrzał. Tancerze wojny teraz dołączają do walki, przez co wojownicy Khorna nie będą mieli już tak łatwo. Jeźdźcom polany zaczęła się kończyć amunicja, więc lecą do walki wręcz. Tutaj nadchodzące oddziały krwiopuszczy Khorna no nie pomagają tancerzom wojny. Ale ci tancerze już biegną tutaj jako wsparcie, bo też jak widzimy, no ten oddział walczył z dwoma, a i tak sobie jakoś radzi. To tutaj zaś mamy siostry zmierzchu sobie spokojnie chillują w powietrzu, odpoczywają. Kawaleria oraz tancerze wojny dalej walczą z Khornem, pokonując go de facto w jego własnej grze, czyli w walce wręcz. Tutaj na górze powoli mam małe kłopoty. Jak widzimy, grasanci, wojownicy chaosu, no długo tutaj by nie pożyli jeszcze, ale przyszli krwiopuszcze Khorna, więc włócznicy, tancerze włóczni Asari musieli tutaj jeszcze się dołączyć do zabawy. I na razie też pod ilością punktów bitwa jest całkiem wyrównana. Ogary tutaj próbują dorwać moją gwardię polany z ognistymi atakami. Tu moja kawaleria i tancerze wojny się ogarniają, więc pędzą tutaj ratować sytuację. Jak widzimy, no tancerze wojny już i tak sobie ładnie tutaj radzą. Plus jeszcze siostry zmierzchu nadlatują.
Tutaj wybrańcy Khorna zostali rozbici. Gdzie tancerze wojny no też już ładnie się tutaj nachapali troszeczkę w kili. Siostry Zmierzchu próbują odgonić ogary, one latają wszędzie. Zaś Gwardia Polany będzie chciała postrzelać trochę po tych wojownikach chaosu Khorna. Widzimy, że też Valkia wróciła na pole bitwy i bardzo będzie chciała dorwać nasze siostrzane duo. Tutaj wybrańcy się cofnęli. Zaś Gwardia Polany z łukami powoli się szykuje tam do ostrzału. Tu widzimy, że ogary walczą z tancerzami wojny. I kolejny oddział tancerzy wojny z włóczniami został wystawiony. Siostrzyczki uciekają przed Valkią, nie chcą za bardzo z nią bić, ale poleciał tutaj wybuch Khorna, który no zadał im cholernie dużo obrażeń, ale jak widzimy zadał tylko obrażeń, nie zdjął mi żadnych modeli, więc oddziały strzeleckie dalej <laughs> strzelają, jakby były w pełni sił. Tutaj tancerze wojny dostali małe wsparcie jednej gwardii Polany. Tutaj został jeden oddział ogarów Khorna, chyba zapomniany przez Tahm Kencha. A Valkia leci na górę pomóc troszeczkę w tej batalii, bo jak widzimy, no krwiopuszcze przegrywają na tancerzy wojny. Ale też nadchodzą koni grasanci, a to, że moi tancerze wojny nie mają pancerza, no to trochę może boleć. Tutaj kawaleria oraz piechota biegnie, żeby przejąć punkt na środku. Obecnie to Tahm Kench ma przewagę punktową. Tancerze wojny dobijają wybrańców Khorna. Jak widzimy, Valkia się wbiła. W końcu siostrzyczki się z nią biją. Ale do pomocy jest Gwardia Polany, są tu jeszcze tancerze wojny jedni. Zaś Tahm Kench przeprowadza teraz swoich konnych grasantów. Będzie chciał trochę mi poobrzucać toporkami moich wojowników. Tutaj wybrańcy zostali już zmiażdżeni, więc nie wrócą na pole bitwy. I tak jak widzimy, no, ma bardzo dużo tych ognistych ataków, bo zwykle oddziały kornickie mają właśnie ogniste ataki, w szczególności ci miotacze. Dlatego lepiej nie brać drzewnego bractwa na to starcie, głównie z tego powodu, że mają dużo ognia, bez zaklęć. Więc wszelkie drzewce, wszelkie drzewne bractwa no będą płonęły. Tutaj koni grasanci się wbijają. Jedni tutaj zostali prawie że wybici. Valkia tam dalej walczy i za chwilę poleci... Tak, poleciało zionięcie od walki. Tancerki wojny i jeźdźcy polany dalej tutaj walczą. Ci zaś gwardii polany próbują się wycofać, bo koni grasanci się w nich wbijają. Ale zaczynam zdobywać coraz większą przewagę punktową.
Głównie dlatego... No nie, Khorne ma tutaj jeszcze te dwa punkty. Więc on troszeczkę nadrabia, ale dalej mam tą przewagę. Ja za chwilę jeszcze przejmuję tutaj środek, gdzie grasanci Khorna będą chcieli się zmierzyć z moimi tancerzami wojny. A jak im to pójdzie? Nie wiadomo jeszcze. Za to widzimy, że tancerze wojny tutaj ładnie walczą z konnymi grasantami. Krwawa Valkia tutaj no wywołuje całkiem niemały terror. Więc kolejny oddział tancerzy wojny został wezwany do walki, ale na razie jak widzimy chce się zająć tymi ogarami, które są z tyłu. Siostrzyczki próbowały przechwycić ogary. Punkt jest w rękach... Oba te punkty są teraz w rękach mojego kontyngentu leśnych elfów. Tutaj część armii się przegrupowuje. Jak widzimy, tutaj krwiopuszcze ledwo żyją. Valkia oraz grasanci chcą gonić dalej tancerki wojny, które możliwe, że się nawet zaraz ogarną. Z dużym naciskiem na możliwe. Albo i nie, się wycofają. Koni <laughs> grasanci, jeźdźcy polany uderzają w tych konnych grasantów, chcąc z nim zrobić jeszcze jedną małą szarżę. Kontyngent na środku Khorna został rozbity. Ogary gonią tutaj moich jeźdźców polany. Zaś siostry Zmierzchu, no jeszcze jakoś żyją. Włócznie i miecze dały radę tutaj przegonić Khorna, który przyprowadza kolejnych wojowników Khorna do walki. Jeźdźcy polany już chcą gonić znowu Valkię.
Jedna z twoich jednostek została wybita.
Tutaj niestety, jak widzimy, moja kawaleria została przechwycona już do końca przez te ogary. I coraz większe oddziały Khorna tutaj widzę. Choć te dwa oddziały wojowników chaosu Khorna, no, mogą mieć problem, żeby się przebić przez tancerki wojny. Krwawa Valkia już tutaj też nadlatuje. A siostry Zmierzchu sobie idą na tym swoim orzełku. Tupu, tupu, tup, tup, tupu, tupu, tup, tup. Zaś jeźdźcy polany tutaj pokonali już konnych grasantów. Tancerze wojny wraz z gwardią polany idą teraz dokończyć robotę na tych krwiopuszczach na górze. Koni grasanci zderzają się z jeźdźcami polany. Zaś tancerze wojny idą prosto na spotkanie z wojownikami chaosu, czy nie? Nie idą jeszcze. Za to pojawiają się kolejni jeźdźcy polany z trującymi szpikulcami, więc Valkia nie będzie miała łatwego życia, szczególnie że właśnie wylądowała bardzo dużej ilości włóczni. Jeszcze dostanie szarżę od sióstr.
Ale Valkia właśnie rzuciła na siebie bufy z demoniczną tarczą, przez co siostry nie chcą już tutaj dalej być. Tancerze wojny oberwali dość mocno od wojowników Khorna, jeszcze ostrzałem od konnych grasantów, ale punkt na środku wciąż jest w rękach moich sióstr bitwy. Tutaj tancerze wojny zdzierają się z krwiopuszczami Khorna i już ich wybijają do końca. Przez co punkt na górze za chwilę znów będzie w moich łapkach. Tutaj jak widzimy, Tahm Kench sprowadził sobie spory kontyngent ogólnie, bo mamy problem tutaj z odzyskaniem środka, który właśnie jest teraz w rękach Khorna, ale dalej mamy punkt po bokach. Kench jeszcze sprowadza sobie tutaj ponownie konnych grasantów, widząc, że to jest na razie jego najskuteczniejsza jednostka na moich tancerzy wojny. I Kench dalej kombinuje, jak dorwać tutaj te moje siostry. I dalej go boli ostrzał, bo jednak to są magiczne ataki jeszcze z trucizną. Jeźdźcy jedni polany czekają na swoją okazję, gdzie Kench próbuje okopać jak najbardziej może punkt na środku, nie chcąc już go ani razu utracić. Krwawa Valkia dalej obrywa od tych strzał zatrutych. Jak widzimy, koni grasanci trochę zignorowali tancerzy wojny i pobiegli dorwać do końca gwardię Polany. Tutaj zaś jeźdźcy Polani wbili się na wojowników Khorna i od razu się wycofują. Jeźdźcy Polany dalej chcą strzelać i pojawiły się ogary Khorna, dość mocno obite. Ale jednak. Valkia obrywa kolejnymi strzałami zatrutymi. I mamy tutaj gwardię Polany kolejną, więc dużo strzelania. Tutaj grasanci teraz mają bliskie spotkanie z tancerzami wojny, od którego chcą uciec. Nie chcą się wbić z dziewczynami, jak widać. Khorne się boi dziewczyn. <laughs> A krwawa Valkia tutaj obrywa. No trochę ubiła. I można powiedzieć, że spokojnie się spłaciła, bo też biła mi te siostry Zmierzchu cały czas. Gdzie siostry Zmierzchu zaryzykowały, poleciały na tą krwawę Valkię, żeby ona użyła demonicznej tarczy i znów za nią goniła. Dając okazję tutaj wszystkim tym moim jednostkom strzeleckim do strzału. Tutaj tancerze wojny próbowały przegonić tamte oddziały, ale im nie do końca to wyszło. I tancerze wojny pilnują dalej tego punkciku na górze. Nadchodzą kolejne krwiopuszcze. Ci grasanci tutaj zapomnieni obrywają ostrzałem od Gwardii Polany oraz tutaj jeźdźców Polany, którzy właśnie się pojawili. Tutaj widzimy, że Kench sprowadza kolejnych wojowników Khorna.
I Valkia no zdecydowanie nie ma łatwego życia. I chyba będzie chciała pomóc w odzyskaniu tego punktu na górze. I wysyłanie jej na tancerzy wojny tych zwykłych no może nie jest najlepszym pomysłem, bo dalej jest traktowana jako piechota. Latająca, ale piechota. A tancerze wojny są jednak przeciwpiechotni. I właśnie widzimy, jak jej zaczyna spadać życie bardzo szybko. Dlatego to nie był najlepszy pomysł, żeby ona tutaj wylądowała dla niej. Tutaj już wysyłam swoje oddziały, żeby spowolnić. Tutaj tancerze wojny poświęcają swe życia.
Tak, niezmierzona chwała jest twoja.
I umożliwili w ten sposób moim elfom ostateczne zwycięstwo z Khornem. Gdzie muszę przyznać, to był dość ryzykowny wybór z mojej strony, żeby pobawić się w grę Khorna. Ale też Kench bardziej się spodziewał, tak samo jak większość Khornitów będzie się spodziewała tego, że my weźmiemy dużo strzelania. Więc tutaj jak widać wziął dużo tarcz, żeby się obronić przed tym strzelaniem. Gdzie jak widzimy pieśniarze klinki no trochę poubijali. Siostry Zmierzchu też miały w co strzelać. Tancerze wojny też się w miarę wymieniali. Tutaj także też ta kawaleria tutaj przede wszystkim działała, tak samo właśnie ta kawaleria strzelecka. Tutaj jak widzimy, no ci Asari z włóczniami no porobili swoje, ale nie do końca. Przede wszystkim właśnie ci koni łucznicy, ci tancerze wojny już szybciej się tutaj zwrócili. No i także ta gwardia Polany trochę mogła postrzelać, gdzie Valkia też już dużo tutaj ponabijała, polując na moją kawalerię i obijając moje siostry Zmierzchu. Wojownicy Khorna no nie wymieniali się tak dobrze, jakby chcieli się wymieniać. Grasanci dosłownie ginęli, tak samo ci krwiopuszcze. Koni grasanci no byli bardzo niebezpieczni dla moich tancerzy, ale byli szybko wyłączani przez kawalerię. No i też zauważmy, jeden oddział grasantów się w ogóle nie pojawił. I Behemoth, czyli Gorgon, czyli ponad 2000 golda się nie pojawiło. Prawdopodobnie wzięte na wszelkie drzewce i tego typu jednostki. Gdzie jakbym miał takie jednostki, to na pewno by mnie to zabolało. Ale jak widać nie miałem. Mam nadzieję, że Wam się ten potworek podobał. Zapraszam Was także na inne filmiki na moim kanale. Bawcie się dobrze. Ja będę się żegnał. Na razie.